Hrabina Cosel, łóżko, August Mocny i na tym właściwie moglibyśmy skończyć dzisiejszą audycję.
Paweł Wieczorkiewicz,
No, jednak kawałek polityki również.
Marek Urbański.
Piękny i bestia.
Anna Konstancja Cosel, hrabina, żona saskiego ministra. Po przybyciu do Saksonii w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku stała się faworytą Augusta drugiego. Miała wielki wpływ na politykę króla. W tysiąc siedemset szesnastym utraciła względy monarchy, została aresztowana i osadzona w zamku Stolpen.
Panie redaktorze, i znowu jakąś latawicę pan nam usiłuje tutaj sprzedać, żebyśmy bałamucili naszych biednych słuchaczy. Hrabina Cosel, łóżko, August Mocny i na tym właściwie moglibyśmy skończyć dzisiejszą audycję.
No, jednak kawałek polityki również. No i ta latawica od roku siedemset szesnastego do roku siedemset osiemdziesiątego piątego już nie latała, tylko siedziała, bo została zamknięta w czymś w rodzaju półwięzienia, półaresztu domowego.
Internowana.
Internowana i tam dokonała żywota, czyli łatwo obliczyć, że przesiedziała pół wieku w jednym miejscu. No co raczej przydomek latawicy tutaj, no nie bardzo chyba do niej pasuje.
Siadawica wobec tego.
Raczej siadawica. A rolę polityczną odgrywała krótko bardzo. Ona była żoną ministra saskiego, którą August drugi swoim obyczajem uwiódł, a nie swoim obyczajem no, uczynił w pewnym momencie czymś w rodzaju żony. To się w języku dyplomatycznym nazywa żoną morganatyczną. I ona tę funkcję pełniła jakieś sześć siedem lat.
To przy przerobie Augusta bardzo długo.
Tak, co przy Auguście było bardzo długo, no i przypisywano jej mocne intryganctwo polityczne w związku z wojną wielką.
A proszę Państwa, jak to pięknie wyglądało w filmie Jerzego Antczaka. Nie powiem, Mariusz Dmochowski miał prawie i posturę, a na pewno i wiele dystynkcji Augusta drugiego. Natomiast uwierzyć, że skądinąd zdolna aktorka w innych rolach Jadwiga Barańska jest tą, dla której można ryzykować dwa potężne i poważne królestwa, ich los, przyszłość, no była, powiem delikatnie, mało wiarygodna.
No ale kto dziś ten film już pamięta?
Chodzi czasami w telewizji.
Czasami chodzi. No a jeszcze na korzyść hrabiny Cosel można powiedzieć, że była to osoba bardzo wykształcona i o dużych zamiłowaniach i podobno również talentach literackich, co powtarzam za jej biografistami, ponieważ sam nie zetknąłem się z plotkami
I widzicie Państwo, stąd wniosek, kobiety wykształcone niech się najdalej trzymają tego, nie, od władzy i od najstarszego zawodu świata, to nie ich miejsce i nie ich rola.
od władzy.